Witam Was wszystkich na moim kanale LiveBalance. Dzisiaj chcę Wam przedstawić, w jaki sposób przygotowuję kurczak w sosie śmietanowym z bobem. Przepis jest szybki, prosty, a kurczak w tym wydaniu jest po prostu nieziemsko smaczny. Obowiązkowe wydanie kurczaka w sezonie, kiedy mamy świeży bób. Więc przechodzimy do samego wykonania. Będziemy potrzebować jeden duży filet z kurczaka lub jeden podwójny mniejszy. Osuszamy filet z kurczaka, a następnie kroimy na mniejsze części. Kroimy wzdłuż, a następnie w poprzek. Solimy dokładnie z jednej i z drugiej strony. W międzyczasie gotujemy bób. Do osolonej wody wrzucamy bób i gotujemy w zależności od tego, czy bób jest młody, to około 15-20 minut. Najlepiej oczywiście sprawdzać, czy na bieżąco, czy bób jest już wystarczająco miękki. Obieramy bób i my będziemy potrzebować tutaj szklanki obranego bobu do naszego kurczaka. Na patelni rozgrzewamy masło klarowane i obsmażamy kurczaka z obydwu stron, tak aby się lekko zarumienił. Następnie dodajemy pesto. Ja pesto kupuję w Lidlu. Oczywiście można zrobić samemu. Kurczaka delikatnie mieszamy.
A następnie dodajemy 200 ml śmietany 30. Dokładnie mieszamy tak, aby połączyły się składniki i zagotowywujemy, tak żeby lekko zgęstniał sos. Dodajemy trochę pieprzu do smaku oraz obrany bób. Na samym końcu dodajemy tymianek. Ja użyłam tutaj suszony, ale świetnie będzie pasował świeży. Jeszcze bardziej podkreśli aromat tej potrawy. Podajemy z młodymi ziemniaczkami. Ja tutaj podałam z sałatką z młodej kapusty, awokado i boczkiem. Jeżeli podobał Ci się filmik, zasubskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Pa, pa!